Dzień dobry Państwu, Łukasz Paszkiewicz, witam Państwa w środę. Chciałem Państwu dzisiaj powiedzieć, czym jest porozumienie Mar-a-Lago, jakie będzie miało znaczenie. Czy to jest teoria, czy to jest praktyka. I to dzisiaj. Co się wydarzyło od poniedziałku, jak rynki, co dalej z rynkami, rynek walutowy, rynek kapitałowy. I dzisiaj nie będę, proszę Państwa, mówił Państwu o Polsce, o naszych wydarzeniach, co się dzieje. No z uwagi też na to, żebyście Państwo nie wpopadali w depresję, bo takie mam wrażenie ostatnio, że jak sam siebie słucham, to też muszę w ramach terapii odpocząć, żebyśmy mieli dobry weekend. W związku z tym dzisiaj mniej polityki, geopolityki, a bardziej ekonomia, rynki i to, z czym będziemy się w najbliższych dniach i w najbliższych miesiącach mieli, czym będziemy mieli do czynienia. Także zapraszam Państwa i zaczynamy. Ostatnio mieliśmy, tak jak mówiłem w poniedziałek, silne ruchy odwróceniowe na eurodolarze. Analityk Reutersa, pan Richard Pace, zakłada, analizując opcje walutowe, że nastąpiło odwrócenie ryzyka delta na eurodolarze i uważa, że zasięg ruchu na eurodolarze może dojść do 1,15. Czyli to, co mówiłem w poniedziałek, może te założenia, które robił Morgan Stanley, Bank of America, o których mówiłem Państwu właśnie w poniedziałek na temat ruchu do 1,12 i jeden z banków przewidywał nawet możliwość ruchu na 1,20, może być prawdą. To jest bardzo ciekawe, bo czy to jest na rękę Stanom Zjednoczonym, czy nie? I teraz to, co zapowiadałem na początku, porozumienie Mar-a-Lago. Co to jest, proszę Państwa? Ostatnio Bank of America opisał ten niepotwierdzony jeszcze, proszę Państwa, teorię, że administracja Donalda Trumpa będzie dążyła do planowej dewaluacji dolara. Chodzi o to, że chcą oni zwiększyć produkcję w USA przy jednoczesnym wydłużeniu zapadalności amerykańskich obligacji skarbowych, czyli będą zamieniać obligacje krótkoterminowe na obligacje długoterminowe. I to, proszę Państwa, może mieć bardzo istotny wpływ na rynek. Bank of America analizuje. Oczywiście podkreślę, jest to niepotwierdzona teoria, ale że ta teoria może doprowadzić, czyli celem jest jej zwiększenie konkurencyjności amerykańskiego sektora produkcyjnego, że wpłynie ona znaczne osłabienie dolara, czyli zwróćcie Państwo uwagę, to też nawiązuje do mojego poniedziałkowego tytułu, co prawda mówiłem go w aspekcie wojny na Ukrainie, ale też ceł nakładanych na Donalda Trumpa. I tutaj tak samo metoda czy szaleństwo, bo z jednej strony rynki reagują w ten sposób, że jest Cofnięcie na rynku akcyjnym, co ja też, proszę Państwa, mówiłem, a my oczywiście skupiałem się wtedy na DAX-ie, bo bliżej mi Europa, że jest już za mocno przegrzany, że ta atrakcyjność już nie jest taka, jak kiedyś była w porównaniu do akcji amerykańskich, ale akcje amerykańskie też mają cofnięcie. I teraz to wszystko wcześniej powodowało umocnienie dolara, a dzisiaj jest odwrotnie, dolar się osłabia. I może to jest też na rękę Amerykanom. Oczywiście taki ruch, który by był to porozumienie Mar-a-Lago, gdyby okazało się nie teorią, a praktyką, prowadziłoby do, oczywiście zwiększałoby ryzyko wyższej inflacji. Byłoby przeprowadzone bądź za porozumieniem kontrahentów amerykańskich, bądź przy sprzeciwie. Ale jakikolwiek, tutaj cytuję Bank of America, agresywne, jednostronne działanie może wstrząsnąć rynkami globalnymi. I wtedy to porozumienie, jeżeli Trump by chciał osłabić dolara, żeby zwiększyć produktywność amerykańską, to miało być bardzo duży wpływ na rynek. Ono by wiązało się po pierwsze dewaluacja dolara, presja inflacyjna, spłaszczona krzywa amerykańskich obligacji Treasury i zmienność dużą walutową. I to jest też ciekawe. I teraz zwróćcie Państwo uwagę, co się wydarzyło. No czego mamy tego euro? Jak już mówiłem. Oczywiście euro, dolar też jest spowodowany tym, że w mojej ocenie po realizacji zapowiedzi Trumpa, czyli po tym, co on de facto realizuje swój program gospodarczy, to znaczy obciął wydatki na ruchy ideologiczne, w związku z tym podniosło się larum z tamtej strony, prowadzi negocjacje w zakresie wojny na Ukrainie, pokoju. To też na początku podniosło się larum, jak on może rozmawiać z Trumpem. Ja wtedy tłumaczyłem, że jeżeli skoro jest z Trumpem, przepraszam, z Putinem, ja tłumaczyłem, że jeżeli jest mediatorem, to musi zachowywać pozycję neutralną, wtedy to jest skuteczny mediator, a nie da się zawrzeć pokoju bez rozmów z dwiema stronami. I wtedy też było, że to jest chaos. Było wielkie oburzenie. I teraz kolejna rzecz, to on nakłada cła. I teraz niektórzy mówią, dlaczego nie przyniosło to efektu, tak jak wczoraj, nałożenie ceł na Kanadę, duży ruch na początku na parze dolar amerykański, dolar kanadyjski, a się okazało, że potem nastąpiło to cofnięcie, taka świeca, powiedzmy, szpulkowa, czyli taka niepewność rynku. I tutaj banki uważają, że po prostu to się bierze stąd, że oni zakładają, że te cła nie będą trwałe, w związku z tym nie ma trwałego ruchu na rynku. Ale pobudzony został ta zmienność w tamtym tygodniu, wielka, długa świeca tygodniowa na euro-dolarze, która poprzebijała wszystkie średnie, właśnie kroczące istotne.
To było wynik tego, że też Niemcy po pierwsze po wyborach utworzyli koalicję, ale chcieli zrobić zmianę konstytucji w celu zwiększenia deficytu. I teraz, jeżeli ta, jak ja to powiem, jak bonanza fiskalna wyjdzie, no to pod tą bonanzę fiskalną jest ten ruch eurodolarowy. Natomiast w przypadku, proszę Państwa, walut takich jak nowozelandzki dolar czy australijski dolar, to też trzeba brać pod uwagę, że tak jak zakłada Bank ANZ, czyli ten Australian New Zealand, to oni uważają, że też, zresztą ja też tak samo uważam, że pary na dolar australijski czy pary dolara australijskiego do euro i funta, że są w takim miejscu, ponieważ euro bardzo zrobiło duży rajd do dolara australijskiego, że w sytuacji, gdy te ryzyka zmaleją, to może nastąpić bardzo fajny ruch umocnieniowy, zarówno dolara australijskiego, jak i dolara nowozelandzkiego. I też bym na to uważał, bo one są na takim momencie, tak już osłabiły się te waluty, szczególnie do euro, do funta, że warto zwrócić uwagę na to, czy przypadkiem spekulacyjnie w najbliższym momencie nie będzie szansa na to, żeby umocnić te waluty. Jeśli chodzi o Kanadę, mamy posiedzenie Bank of Canada. Kanadyjski bank CIBC zakłada, że będzie obniżenie stóp procentowych o 25 punktów bazowych. Ja też tak uważam. Natomiast dobrze to opisuje, że Bank of Canada jest w takiej sytuacji trudnej, że nie będziemy z tego posiedzenia nie wyjdą żadne nam wskaźniki, sugestie dotyczące przyszłości. Dlatego, że Kanada ma problem z aktualnymi prognozami ekonomicznymi, założeniami gospodarczymi, bo są nałożone cła, bo trzeba trochę czasu, oni muszą troszeczkę się z tego wszystkiego otrząsnąć. W związku z tym para, zresztą ja też mam tą pozycję na umocnienie dolara amerykańskiego, dolara kanadyjskiego, może jeszcze kontynuować ten trend wzrostowy dolar amerykański, mimo że są założenia takie, widać trendy, że on uległ bardzo dużemu osłabieniu, ale w mojej ocenie też zaczynają odgrywać kwestie polityczne. Jest to nie tylko wojna ekonomiczna, ale staje się wojną polityczną. Dlatego, że Donald Trump, nie chcę powiedzieć, jak to się modnie mówi, ten przewraca stolik, ale on realizując swój program, który zakładał wyborczy, część ludzi jest zdziwiona, że on to realizuje. Ja nie jestem zdziwiony, ale to może wynika też z naszego podwórka, że u nas pewne rzeczy niektórzy obiecują, konkrety, nawet mogą wymienić ich 100, ale potem nie będą tego realizowali i nikt się temu nie dziwi, każdy jest wyluzowany. A tu on rzeczywiście zaczął to realizować, w związku z tym ludzie zaczęli się dziwić, że on to rzeczywiście realizuje. I zaczęła być walka też nie pomiędzy ekonomią, właśnie pomiędzy siłami politycznymi, wpływami politycznymi.
I teraz kolejna rzecz, która wczoraj miała miejsce, to jest rozmowy amerykańsko-ukraińskie w Arabii Saudyjskiej. I zwróćcie Państwo uwagę, że tak jak mówiłem, szaleństwo czy metoda, w poniedziałek to się okazuje w środę, że może to jest metoda. Wtedy mówiłem, to może poczekajmy do tego, jakie wyjdą z tego konsekwencje. I już się okazało, że Ukraina zachowuje się tak, jak powinna zachowywać się wcześniej. Czyli delegacje się spotkały, jest porozumienie w sprawie wydobycia tych metali, jest propozycja na stole zawieszenia broni na 30 dni i Amerykanie powiedzieli ok, a Ukraińcy się zgodzili, przekazujemy to kanałami dyplomatycznymi do Rosji. Wczoraj była odpowiedź rzecznik prasowej Rosji, że Rosja nie wyklucza kontaktu w najbliższych dniach z amerykańską administracją. Donald Trump także oświadczył, że w najbliższych dniach będzie rozmawiał ze swoim odpowiednikiem, czyli Władimirem Putinem. W związku z tym może się okaże, że jednak to jest metoda. I może niepotrzebne było takie też larum anty, bo po prostu daj Boże, że zmierzamy w kierunku, że będzie koniec zabijania i tragedii ludzkich i tego życzę stronom konfliktu, oczywiście mając na uwadze, czy wiedząc o tym, że agresorem tego konfliktu jest oczywiście Federacja Rosyjska. Dzisiaj mamy wskaźnik CPI, wskaźnik inflacji w Stanach Zjednoczonych, bardzo ważny. To może też doprowadzić do pewnych ruchów na rynku. Mam przed sobą dwie opinie, opinię Morgan Stanley, opinię Credit Agricole i to jest ciekawe. Banki różnią się w podejściu do tego oczekiwań, jakie będzie tak zwane CPI, czyli ten wskaźnik inflacji, ale konkluzje mają podobne. Morgan Stanley spodziewa się, że bazowy wskaźnik CPI wzrośnie o 0,32% miesiąc do miesiąca. Credit Agricole prognozuje, że główny wskaźnik CPI spadnie do 2,88 rok do roku. Ale jak czytam w konkluzjach, to obydwie konkluzje są te same. A mianowicie, że należy czekać na potwierdzenie dezinflacji w nadchodzących danych przed dostosowaniem oczekiwań Fed. Oczywiście Morgan Stanley różni się tylko tym, że nie opisał swojej opinii czy komentarzu rynkowym na temat, kiedy spodziewa się obniżek, a Credit Agricole to opisał, że spodziewa się kolejnej obniżki, czy pierwszej obniżki, przepraszam, o 25 punktów bazowych w czerwcu, a kolejne we wrześniu. Teraz jaki to będzie miał wpływ, zobaczymy, ale jeżeli dzisiaj patrzę, że banki inaczej podchodzą Do tego jednej mówi, że będzie podwyższone, drugiej, że będzie obniżone, ale konkluzje mają te same, no to może nie być dużego wpływu, ale to zobaczymy, bo jest to klucz do tego, jaki jest koszt pieniądza w Stanach, w jakiej sytuacji jest gospodarka, jaki to będzie miał wpływ na dolara i na amerykański rynek kapitałowy. Patrzę jeszcze też na cross taki na eurofunta. Euro bardzo się umocniło do funta w ostatnim okresie. Justin McQueen sugeruje, że jeżeli będzie korekta na eurofuncie, to będzie ona płytka. Sugeruje dalsze umocnienie euro. Ja muszę powiedzieć, że jestem przeciwną mam pozycję, bo akurat mam pozycję na umocnienie funta po tak silnym rajdzie euro, ale rozumiem też podejście tutaj właśnie Justina, z uwagi na to, że jak widzę, nastąpiło odwrócenie pozycji, ale odwrócenie tendencji o 180 stopni, odwrócenie wszystkich komentarzy, zarówno banków, do tego, wcześniej oczywiście już mówiłem na eurodolarze, pamiętacie Państwo, co mówiłem, że trzeba uważać, bo są różne pozycje. Deutsche Bank zamykał pozycję wtedy shortową, niektórzy otwierali jeszcze, niektórzy otwierali longowe, że to pierwszy raz widziałem, że coś się dzieje, że banki, duże banki miały wtedy różne podejście. Dzisiaj się wydaje, że wszyscy idą w kierunku możliwości dalszego umocnienia euro. Ja nie do końca jestem przekonany. Na eurodolarze nie mam żadnej pozycji, nie będę na razie zajmował. Natomiast uważam, że euro w stosunku do innych par niż dolar jest troszeczkę w mojej ocenie przewartościowane i bardziej patrzyłbym przychylniej w najbliższym okresie na jakąś korektę właśnie z takich par jak australijski dolar, nowozelandzki dolar czy funt. Ale to zobaczymy jak to będzie dalej się utrzymywało. Cóż, no, pozdrawiam, proszę Państwa, tak jak mówiłem, dzisiaj bez Polski, żebyśmy na weekend się nie zdenerwowali i ja też czego potrzebuję, żeby troszeczkę odpocząć. Mam nadzieję, że w następnym tygodniu jakieś dobre informacje przyniesie nam koniec tygodnia, weekend, żeby można było coś powiedzieć pozytywnego o naszym regionie, o Unii Europejskiej i o świecie. Proszę Państwa, dziękuję Państwu bardzo i życzę miłego weekendu. Do widzenia.